Masz ten moment, gdy jesz loda albo pijesz coś lodowatego i nagle auć. Ale nie chodzi tylko o zimno, to twój mózg daje ci ostrzeżenie. Nazywa się to brain freeze. Choć ból wydaje się pochodzić z głowy, to reakcja obronna twojego mózgu na nagłe ochłodzenie naczyń krwionośnych w podniebieniu. Nazywa się to brain freeze. Choć ból wydaje się pochodzić z głowy, to reakcja obronna twojego mózgu na nagłe ochłodzenie naczyń krwionośnych w podniebieniu. Gdy zimny napój dotyka podniebienia, naczynia krwionośne kurczą się w mgnieniu oka, a potem gwałtownie rozszerzają. Twój mózg odbiera to jako ból i wysyła sygnał alarmowy do całego ciała. Stąd ten przeszywający ból. Niektórzy naukowcy twierdzą, że brain freeze to mini system alarmowy. Chroni mózg przed gwałtownymi zmianami temperatury, które mogłyby zaburzyć jego pracę. Twój mózg naprawdę stara się cię uratować. Niektórzy ludzie są bardziej wrażliwi. Powodem jest różna gęstość naczyń krwionośnych i sposób, w jaki reaguje nerw trójdzielny, przesyłający sygnały bólu do mózgu. To pokazuje, jak unikalny jest twój mózg. Brain freeze jest też ciekawym przykładem, jak mózg łączy sygnały sensoryczne. Nagle odbiera zimno jako ból, choć w rzeczywistości nic w mózgu nie jest uszkodzone. To taki mały trik neurologiczny, który działa w sekundach. Najprostsza metoda? Przyciśnij język do podniebienia albo pij powoli. Twój mózg uspokaja alarm i ból znika. Teraz wiesz, że mózg nie tylko myśli. On cię chroni.